Powtórzyć, ale no takie segmentowanie i wybieranie sobie ludzi, którym rozdajesz klucze, no to to jest red flag, już od razu widać, no nie?
Gra prezentowała się znacznie lepiej, choć nadal ma dość sporo problemów. Nie przedłużając, zacznijmy od grafiki i klimatu, bo są to największe plusy tej produkcji. Już od kilku lat wspominam, że twórcy dobrze rozumieją klimat Gothica i udaje im się, powiedzmy, przelać jego stylistykę na współczesną grafikę. Bez problemu jesteśmy w stanie zidentyfikować starych bohaterów,
Twórcy dobrze rozumieją klimat Gothica, nie, nie rozumieją klimatu Gothica. Yy, klimatem Gothica nie jest na przykład to. Nie są koślawe animacje, które jakby są nieresponsywne, nie trzymają się kupy. Yy, wyglądają, jakby ktoś, nie wiem, naprawdę dostawał, za przeproszeniem, padaki chodząc. Ale i właśnie brakowało animacji. <laughs> Kumajcie, że te ruchy, które są prezentowane przez Bezimiennego, przez postacie, nie wiem jak z y, potworami, ale postacie były robione przez motion capture, czyli jakby prawdziwa osoba się poruszała w ten sposób. Nie wiem, czy oni jakiegoś, nie wiem, nie, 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 nie chcę powiedzieć słowa, które może zostać źle odczytane przez algorytm, ale ta osoba musiała być albo chora, albo naprawdę musiała sobie bekę cisnąć, robiąc tę animację. Dobra, kontynuujemy. Ale właśnie jeszcze najważniejsza rzecz, czyli klimat, no jak animację robili przez kogoś, kto był, no naprawdę beka się cisnął robiąc tę animację, albo robiąc taki, kurde, otwieranie zamków, które trwa multum godzin i nie zapamiętasz nigdy sekwencji, bo albo szczerze to albo losowa, po prostu ta sekwencja będzie tak długa, że za drugim podejściem nie będzie ci chciało w ogóle otwierać tej skrzyni. Po co niszczyć technikę lewo-prawo na rzecz jakiegoś takiego czegoś? Już jeden modyfikacji zrobiła to lepiej, choć na przykład Kaima miał coś tej animacji, <laughs> tej, tej dobrego otwierania zamków. Nie pamiętam, której to była modyfikacja, ale no tam był inny system właśnie otwierania. Ale no i tak był bardziej klimatyczny niż to gówno, co tu widzimy. Kolejna rzecz klimatyczna, na przykład te dialogi. Zmieniają y, charakter postaci, y, zmieniają dialogi, które były już dobre, one nie, nie potrzebowały zmiany w ogóle. Y, niektóre, były, niektóre dialogi są zbyt klimatyczne, na przykład dialog z Diego. Dialog z Diego był naprawdę, on jest ikonicznym dialogiem, który jakkolwiek go zmienimy, psuje całkowicie y, imersję tego, jak zaczynaliśmy grę. Wiem, że chcieli sobie na bardziej dynamiczną rozmowę, ale każdy dialog zostanie zmieniony na bardziej dynamiczny, nie wiem, bardziej agresywny, prymitywny, albo bezimienny by się przedstawiał jako bezimienny,
To ja nie widzę do tego przyszłości.